Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Speed, kolejny odcinek brązowych playsów. JP jedziemy so much, brąz 3, ostatnia gra z Soraką, 8-10 tam chyba z tego co pamiętam. Nie nagrałem ją, ale niestety nie wyszła mi jedna rzecz, iż mianowicie, że nie nagrywał mi się dźwięk i były same szumy i to naprawdę przeszkadzało. Wiem, że chcieliście Sorakę, ja czytam komentarze, także spokojnie. Widziałem, że chcecie tą Sorakę, więc no niestety. A nagrała się, znaczy nagrałem, ale nie wyszło, no i po prostu nagram wam ją na następny, czy tam któryś z kolei odcinek, na pewno ona się pojawi. Mi się naprawdę fajnie grało tą grę, tą Soraką, więc zagram nią na pewno jeszcze raz. A teraz będę chciał wam pokazać moją Akali. Tą, o której tak dużo mówiłem. Taki easy win, jak to się mówi. Tylko jeszcze muszę mnie puścić na normalną linię. To jest drugie kół, nagrywam, w poprzednim ktoś zliwował, także zacząłem nagrywać od początku. Czy tamtego nie chciałem wam pokazywać, to by zajęło dużo czasu i nudne w sumie było. Także jedziemy. Będzie tu prawilna Akali. Chyba że znowu mi zbanują właśnie grę Soraką, Akali była zbanowana. Jak zbanują, to zagram tą Soraką. No mam nadzieję, że tutaj nie zbanują jej. No ale tak, Sorakę na pewno nagram, więc nie musicie mi o niej pisać. A tymczasem mamy w sumie już brąz 3, więc niedługo jakiś silver może będzie. I za jakiś czas będę miał dla was też niespodziankę w tej serii. Zobaczycie, jaka to będzie niespodzianka. I biorę Akali. Okej, tu jest nawet skin ładny. Właściciel kupił. Naprawdę ładny skin. No, Akali ma sporo skinów, ale ten chyba jest jednak po zmianie wyglądu, bo miał zmieniany, kiedyś wyglądał inaczej, chyba jest w tej chwili najładniejszy. Przynajmniej w tym ekranie tutaj. W grze no może mogą być ładniejsze, nie wiem, każdy ma swój gust, mi się osobiście ten skin podoba. I co oni tam mają? Dobrze, nie mają tanków, mają Fiora, ale nie mają tanków. Nie ma problemu. Aha, czyli on pójdzie topa, okej. Ja mam mida w końcu, na to wychodzi. Dobry team, tutaj widzę bez żadnej kłótni. W ostatnim kole była rzeź, tam była po prostu rzeź, każdy z każdym się wyzywał. Tylko dlatego, że spikowałem Akali na mida. No, była masakra. Mam nadzieję, że teraz mi się mikrofon nagrywa. Ja jeszcze sprawdzę to, jak coś to nie wiem.
Nie wiem, albo zacznę grać od nowa, albo od początku gry. Ale wydaje mi się, że się nagrywa. Tu już widać ich team, żeby tylko nie spikała mi tej Janny, ta Janna będzie mnie denerwowała, gdyż będę wskakiwał, ona będzie mnie odrzucała. Wszystko tylko nie Janna, synu. Nie bierz tej Janny. Dalej, misiu, zmień tą Jannę. Wiem, że jej nie chcesz. Ale nie mają tanka żadnego, więc no pentakill to tak myślę, że z 2-3 to w tym meczu będzie normalka. No Janna jednak, no szkoda. Tam mamy Jinx, także już tu widzicie. No i co, w sumie przechodzimy do wybierania, do ładowania postaci. Ok, jesteśmy już w sumie końcówką ładowania. Po 15 minutach udało nam się w końcu prawie załadować do gry. No i jest gra. Wukong się zawiesił, ale jednak chomik zaczął mu tam w kółku z powrotem biegać. Zasilił komputer i wszystko działa. Czekajcie, jeszcze sobie usiądę wygodnie. O, nie należąco, bo tak się nie gra. Oni chcą robić invade.
All things.
Invade w czwartym sezonie na obecnej mecie. To nie wróży nic dobrego. Okej. Zobaczymy.
Hesitation is the seed of defeat.
Ładna taka, naprawdę. Akali AD. Tak się właśnie. Widzieliście pewnie na razie runki czy tam masterki moje.
Travel the same path.
No to wiecie, że AP też będę miał większość AP, ale na start do last hitowania i połkowania biorę AD, gdyż Mark z tym zaznaczeniem bije strasznie dużo. No i 7 AP na razie wystarczająco, a tak to mamy trochę leczenia z tego Dorana, HP. No, a tak to byśmy kupowali książkę, która jest głównym, bo wtedy mamy jedną potkę, książkę. No i to w sumie wszystko. I mamy 100 HP mniej, więc jesteśmy w dupie. Zwłaszcza na Xeratha, który będzie rzucał 3000 razy Q na minutę. Więc byśmy zginęli praktycznie od razu z jakąś gównianą książką, która by nam nic nie dała.
Twilight.
A Doran's Blade trochę leczy, więc spoko. Build zobaczycie w trakcie gry, będę wszystko mówił, albo starał się chociaż na bieżąco. Macie jeszcze skille, teamy.
Definitely I travel.
No jeszcze chwilę pokażę. Muszę już last hitować. Tu już Xerath widzę zaczyna ofensywnie z Q.
No w sumie to jest Xerath, więc inaczej zacząć nie może.
Understood.
No, dla shitowania Akali z Doran's Blade'em i runkami pod AD, no to jednak to jest coś naprawdę przyjemnego.
Agreed.
Idę jeszcze pizgnę mu z Q, trochę zlagowało, ale dostał tam za 100 HP, coś takiego. No, tu widzę, nie umie rzucać w ogóle Q, chyba że celował w miniony.
Travel.
Puszuje mnie, to jest bardzo dobrze, gdyż no ja biję w te miniony 90 z hita. Więc naprawdę miło, że puszuje.
Through twilight.
Gdyż nawet pod wieżą będę farmił 3/4 tych minionów. O, zniknę. Teraz będzie chciał... Dobra, tego nie dało się uniknąć. No całkiem szerokie to jest, bez butów szybkiego przemieszczania się jednak jest ciężko uniknąć tego Q, a tu tymczasem First Blood na bocie.
Unnecessary suffering.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie drużyno. Nidalka tam Dzidą ładnie trafiła pewnie.
The seed of defeat.
Więc spoko, bardzo spoko. Zaraz idę mu. O, już się boi.
Another unworthy.
Ale mnie laguje. Kurde, ten internet to jest takie gówno. Muszę go zmienić. Dobra, nieważne, nieważne. Gramy dalej. Farma, no.
Necessary.
Akali, która przefarmia Xeratha. Doran Ring działa cuda. Nie mam energii. Kurde, bije mnie.
Without question.
Aj, akurat zniknęło Q na nim. Dobra, zwarduję sobie ich dżunglę, wyjście z Reda. Tam jest więcej kampu, więc dżunglę prawdopodobnie będzie nadchodził stamtąd.
We travel the same path.
Albo... Nie, report Kha'Zix. Co on zrobił? AFK nie jest, bo widzę, że ma trzeci level i jakieś itemy.
An enemy exist.
No, zginął. Co? Tylko dlatego co... A, już widzę, gdzie on był. Dobra. Był prawie pod drugą wieżą na topie tutaj. No to jednak jest idiotą, jak tak zrobił.
Symmetry in
A ja już tu HP... No, Xerath jednak... Ten nowy Xerath niby damage'u nie robi, niby jest gównem, ale ma tą manę i może cały czas połkować.
lightly.
W ogóle co ty, Lisinie, próbujesz? Wyjdź stąd, bo tylko mi expa kradniesz i mnie rozpraszasz. Dobra, zniknę sobie, żeby było mu ciężej trafić, a mi łatwiej last hitować.
Understood.
Raz jak się znika, to trochę się ekran przyciemnia. Całkiem spoko to zrobili panowie z Riotu. No i nie sfarmiłem. No cóż, dobra, bywa.
Through twilight's veil.
Dalej, co ty tam masz, Xeracie? Ile masz many? Prawie full.
Tread lightly.
Nie no, połowę. No dobra. Niedobrze, jest gank na mnie i ja nie żyję. No. Aj, aj, aj. Widziałem go wcześniej, ale nie miałem jak uciec, nie było możliwości. I pierwszym itemem, jaki będziemy składali, będzie Sword of Occult. Następnie będzie Mejai. Czyli dwa itemy na stakowanie. Zobaczycie, jak to będzie działać, jak się wystakuje. Jeszcze muszę poczekać 20 golda. W tym czasie pokażę inną linię. Chwilę można zaczekać. Tutaj się bije Lee Sin z Kha'Zixem, mógł go w sumie bić. Trafione Q, jest łatwy kill, no ale cóż. No, gank boli na pewno.
Seed of
Zwłaszcza, że zgankował z dżungli wyjścia z Reda. Więc jakbym postawił chwilę później warda, pewnie bym o tym wiedział wcześniej i zdołał uciec, ale nie chciałem marnować flasha.
path.
Zaraz będę miał ultimate, więc to już w ogóle będzie rzeźnia. Xeratha nadal przefarmiamy. Nie no, dwukrotnie to nie, ale całkiem sporo. A fala idzie w naszą stronę, pod naszą wieżę, więc super. Mamy okulta, więc jeszcze więcej AD. Farma taka prosta, że aż masakra.
Understood.
Jedyne, co jest słabe w Akali, że ma energię. No gdyby nie miała tej energii, to często, często w walkach tej energii brakuje. Oj, nie zaznaczyłem go, kurde.
Travel.
Bardzo często tej energii brakuje w walce. No i to jest niefajne. Bijemy się i nagle nie mamy energii. I nie idzie tego skontrolować.
Agreed.
Jak on mnie wkurwie. Jak on naprawdę mnie denerwuje. Aż sobie tego nie wyobrażacie. Ale chyba mogę go zabić. Dobra, mam go. Czyli już mamy pierwsze staki. Szkoda, że tylko na okulcie.
For the sake of
Pewnie tak, on gra Xerathem, to jest taka trudna postać. Nie ma czegoś takiego jak counterpick. Więc tego się naucz, synu. Coś takiego jak counterpick nie istnieje. Jeżeli się umie grać, to się wygra wszystkim na wszystko. No i on niestety nie umie, więc płacze.
Tread lightly.
Idę ci już pomóc, biegnę, ale nie wiem, czy zdążę. Dobrze, biegnij z nim.
Dobrze, bardzo ładnie. Dwa staki kolejne i kill dla mnie za tam śmierć Lee Sina, no trochę lipnie, on jest w tył, ale ja jestem do przodu, a ja to będę kierował, więc całkiem i tak spoko. Idę po Medjaya, trzeba kupić te dwa itemy do stakowania jak najszybciej, jak najszybciej się tylko da, żeby je wystakować. Tak szybko, jak tylko możecie. Już będę miał obydwa w 8. minucie, więc to jest w sumie nawet bardzo dobry wynik. Kupię jeszcze warda na tego Kha'Zixa, bo tu łaził po tym midzie. No i co? I teraz nie zostało nam nic innego jak stakowanie ich. Xerath.
Through twilight's veil.
Już tu dużo nie ma. Lee Sin Blubów, w sumie na to akali średnio by mi się przydał, on ma trzeci level, to niech trochę expa z tego podłapie. A my tymczasem skaczemy sobie... Nie, nie skaczemy. Chciałem skoczyć do miniona i go zabić, ale nie mam jeszcze tyle damage'u, żeby takie coś zrobić. No to będzie się trzymał jak najdalej tylko może. Co jest fajne. Może nas jedynie połkować skillami, ale my się leczymy naszymi dzięki jej pasywowi. Chyba skilli nie muszę omawiać, co? Skille to już powinniście znać. Dobra, niech sobie tu rzuca w te miniony. Nadal ja mam 80, ma 35. Akali przefarmiająca Xeratha. No tutaj jakiś poke. Trochę go bijemy. Zbijamy tam, żeby miał mniej HP. Będzie łatwiejszy do zabicia.
Hesitation is the seed of
Ale mnie zlagowało. Wow. Wow. Dobra. Jeszcze próbował się rozłożyć z ultimatem. Nie wyszło mu to. I teraz jest problem tego typu, iż muszę skoczyć tutaj. I chyba mi się to nawet nie uda. Nie uda chyba z tego. Albo? W sumie mogłem na niego nie skakać, ale skoczyłem. Co zrobię? Nic nie zrobię. Bo nie mam już skoków. A mógłbym jeszcze go zabić. Gdybym wcześniej zaczął go bić. W tej bańce mogłem zacząć go bić, ale to było niebezpieczne wyjście. No, niebezpieczne wyjście w sumie so much. Ale last hitujemy dalej. Teraz co będę składał? Będę składał teraz Lich Bane. Jak wiecie, Lich Bane jest po małej zmianie. Teraz już nie daje tylko od AP, tylko daje też 75% bazowego attack damage'u. Nie jest dobrze. Muszę ją spowolnić. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Ale ona jest chujem, nie człowiekiem jednak. Sfleszowała, zrobiła wszystko. No, chodzą mi pod tym midzie małe szmaty. Boją się nafidować Akali, chociaż w sumie i tak już jestem nafidowany, jak mam takie itemy w tej minucie. Farma jest, 3 kile, całkiem spoko. No niestety umieram.
Ciężko jest uniknąć tych ich ganków, ale teraz ładnie tutaj moja drużyna to zagrała. Tylko niech się nie wywalą od Xeratha. Jezus, dobrze. No dobra. Ależ rakieta, cóż ta Jinx zrobiła? Czy mi się wydaje, czy on ma On wyewoluował ultimate i ma tylko czerwone szczypce. Co za rak. Zobaczcie. Tu ma ewolucję kamuflażu, czyli ultimate, czyli powinien być czerwony. A nie jest. No. Kurde, nie, Mark się nie zbił. Kurde, znowu mi nawiał. Patrzcie, ile on znika, tej! Uspokój się. O jest, co ten Wukong robi. Dobra, farmiamy to. I zaraz tu ktoś powinien przyjść. No, w sumie ja zejdę sobie na botlane. Roam to podstawa i dlaczego ten idiota siedzi mi na tym idzie? Idź na tego topa w końcu. Tu nie ma wieży, tu nie ma wieży, więc są kile. Co on zrobił? Dobra, jest jeden. Dalej nie lecę, gdyż nie chcę tego tankować. A nikt inny nie ma tutaj. Tylko report Janna. Janna zagrała to w sumie dobrze, chociaż mogła się poświęcić. On nie ma wardów, też powinien coś kupić, nie tylko support. I teraz tak. Ojej. Kurde, nie mam już skoków. A tu widzę, ta Fiora mnie nie lubi bardzo. Mnie goni. Nienawiść w sercu. Kurde. No dobra, czterech. Jeszcze nie mam ani staków, ani Lichbane'a, więc wracam. Tu jeszcze Xerath próbował mnie trafić, ale mu się nie udało. I znowu muszę zmienić pozycję siedzenia. Jest. Starość nie radość. Plecy bolą. Farmimy. 1100 będę miał albo na buty, albo pójdę sobie go zabiję w sumie. Jezus, co ja zrobiłem, ale jestem idiotą. Tej, ale ze mnie debil. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Dobra, mamy go. Teraz będzie problem, nie da się w sumie uciec. Znowu trzech na midzie. No gdyby nie ten flash, to może... Kurwa, co ja robię w tej grze? Tej... Trochę jak typowy brąz, ale jest 5-3. Jest trochę farmy. Staki. Muszę zacząć stakować i nie ginąć tak. Ale to się w sumie zawsze jak będę miał liczbę. Jak będę miał już liczbę, to będzie rzeź. Będę tymi tasakami ich tam siekał.
No, early Akali jest taki... Może nie jest ciężki, ale jest na pewno trudny, gdy trzech, dwóch cały czas przeciwników siedzi na tym midzie. Możecie policzyć mi, ile razy mnie zganczyli. Ile razy dostałem gank na japę, no to tego byłoby sporo. A jeszcze taki potrójny to już w ogóle. No, nie lubią mnie. Nie chcą dać mi się nafidować.
We travel the same path.
Dobrze z ich strony, ale... Kha'Zix dziwnie wyewoluował pierwszy ulti. Nie, chyba tylko do uciekania właśnie. To jedynie to go ratuje przed tym, żeby nie ginął.
Remain focused.
Jak próbuję go zabić, to 3 razy mi znika. Nie idzie mu nic robić. To taka ewolucja do uciekania całkiem spoko, jak widać.
Red light.
Zostaw mnie i tak to spuszuję. Jeszcze cię za to zabiję. Nie no, żartuję. Już nie będę leciał pod wieżę. Okej. No tu farma jest naprawdę przyjemna, jak się ma tyle damage'u.
Understood.
Mam na Liszbeń, czy chcę wrócić po ten Liszbeń? Zaraz się przekonam. Bo tu widzę jeszcze Kha'Zixa, biegnącego w tę stronę.
Veil.
Dalej, chodź tu, Kha'Zixie. Czekam. Oj, ward, dobra. Chuj, nic nie zrobię. O Jezus! Dobra. Niestety, znowu trzech. Dobra, jak oni mnie denerwują w tym brązie. To jest masakra. Na diamencie nigdy by się coś takiego nie wydarzyło, żeby trzech przeciwników było w jednym miejscu w rajtach, no naprawdę. Nie wiem, ile trzeba było się bić. A tutaj Fiora zupełnie olała topa i widać. I schodzi sobie, lata po bocie i midzie jest 0-3. No, ten Xera nie powinien mieć żadnego killa. Kha'Zix również. A zginąłem aż 4 razy na całe teamowe 5, to jest niedobrze. Gram źle w tej grze.
Hesitation is
Niby robię damage, niby zabijam, ale za dużo umieram. Chociaż trochę ciężko, jak mój team biega sobie po liniach, a ich łapie mnie w dżungli. No nie ma zgrania w ogóle. No i co zrobię? No nic nie zrobię. Będę grał dalej, żeby zabijać i stakować. Tak widzę tu właśnie ładny stak na Jannie.
another unworthy
No nawet nie, użyłem Ignite. Czyli trochę zmarnowany, ale upewnienie killa jest tego warte.
A necessary sacrifice.
Brawo. Ależ to fajnie wyszło. Kopnął ja do niej, skoczyłem i zabiłem ją w locie. Takim laczkiem.
Agreed.
Bo ta Akali takie laczki właśnie sprzedaje, jak skacze. Chodźcie na niego, no.
Dobra, nie dam rady. Tą swoją niewidzialność ma głupi śmieć i cały czas znika. No nic mu nie zrobię przez to. Tam już widzę, ktoś biega. Janna. Lata. Janna Atin. <laughs> No, śmiesznie. Dobra, farmimy to i cofniemy trochę. Muszę się wyleczyć. No widzicie, ten lifesteala nie mam nic, a się leczę. No pasyw Akali. Naprawdę mocny. Jeden w sumie z najlepszych pasywów w tej grze. Draven 0 damage'u. No tak, on nie ma nawet BF-a w 18 minucie. No to nie ma o czym w ogóle tutaj mówić. Wzięli blue, ok. Potrzebuję tanka, na pewno potrzebuję tanka, żeby on mi coś tankował. Gdyż no, żeby zabić, no to ktoś musi tankować, ktoś musi robić damage. Podział ról jakiś tam musi być, nie?
Remain focused.
Tej, co nie robię. Aha, dobra, zabili go. Mam asystę, nie wiem w sumie za co, ale mam. To się liczy. Nidalka dobrze, healuje mnie. Nie, nie zabiję jej.
The blade's edge.
Chciałbym bardzo ją zabić, ale nie dam rady. Ależ buła teraz poszła. No tutaj prostsza gra trochę, dobry team.
We travel
Słaba gra z mojej strony naprawdę. A co do buildu, teraz złożyłbym Rabadona po tym Lichbanie i w sumie już bym zabijał wszystko. A dokończyłbym to, jak to się nazywa, Hextechem. Hextech Gunblade, nie wiem, jak to się nazywa. Chyba Gunblade. No i tu nie potrzeba żadnego, jeżeli się umie grać, no to pozycjonik ma się opanowany, więc lejcie, jak się zabija wszystkich, się leczy. No ten Gunblade właśnie z powodu tego leczenia, on ma lifesteal plus spellvamp, czyli wszystkim, praktycznie wszystkim, co robimy, leczymy się po 200, 300, więc dobra, jeszcze co tutaj ta Fiora coś jeszcze tu mogła zrobić.
things.
No, czyli Rabadon i ten Hextech. No i jesteśmy praktycznie nieśmiertelni i zabijamy wszystkich. Może jeszcze dojdę do tej fazy gry, gdzie będę miał te itemy, chociaż wątpię. Może chociaż jednego uda mi się złożyć. No i niedługo brąz 2 będzie, że tak myślę, z 3-4 gry i brąz 2. Oni tu widzę pchają tego mida twardo. Lee Sin, nie wiem, albo miał DC, albo coś, ale umarł. Może go wywaliło z gry po prostu i dlatego tak się stało. Dobra.
Understood.
Patrzcie to.
No, już mamy prawie po 20 staków. Przy 20 stakach no to jest rzeźnia. Jeszcze mówię, ten Rabadon dokończyć. O kurde, ile ich tu jest. Stawcie mnie. 7, 6. Czekam na W. Jak będę miał W, mogę ich zacząć bić. Tak myślę.
A necessary sacrifice.
No, ten nie żyje. Dobra, ta też nie. No i jest double kill. I mam 20 staków chyba. Czekajcie, już za chwilę spojrzę.
Unworthy of.
Tak, jest po 20 staków, jest hajs na Rabadona. No widzicie, jak już się leczę. A jakbym dołożył do tego Hextecha, no to leczenie jest masakryczne. No i surrender niestety nie zdążę. Statystyki końcowe. No tutaj dużo nie ma do powiedzenia. Jeszcze Drake. No i także trzymajcie się ciepło. Cześć, do następnego odcinka.